Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym, można powiedzieć, odcinku, a raczej z gry demo Not, No, I'm Not a Human. Producent Trioskaz, wydawca Critical Reflex, wydano ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z tego co słyszałem, to podobno może być z tego hit. Opis: ostrzeżenie, pozostań w domu, zamknij drzwi, zasłoń żaluzje, wpuszczaj tylko ludzi, wyeliminuj wszystkich przybyszów wywołujących lek, lęk, horror o paranoi w czasach końca świata. Co mogę powiedzieć? Na dzień dzisiejszy ta gra przypomina mi trochę Papers, Please, że będziemy sprawdzać ludzi i tak dalej. Nie wiem, czy mam dobre spostrzeżenia, chociaż muzyczka tutaj trochę taka, która leci teraz w słuchawkach u mnie. E, mam nadzieję, że to słyszycie, chociaż w O B S-ie mam trochę przyciszone. E, no, trochę nawiązuje, bym powiedział tak klimatycznie do This War of Mine, więc jest to taki, można powiedzieć, gatunek horror jednoosobowy. No, zobaczymy, co, co to z tego będzie. Zacznijmy nową grę. Hey neighbor. E, czyli cześć sąsiedzie, długi czas się nie widzieliśmy, co tam, jak tam życie? E, aha, i to on. Dobra, fine, okej. Niestety nie ma polskiego języka, więc something was coming, coś złego nadchodzi. Mój kuzyn do mnie dzwonił. E, coś dziwnego dzieje się ze słońcem. Ludzie schodzą tak jakby do podziemi. Creepy. I hope it's not... Mam nadzieję, że to nie będzie... E, dajmy... Co się dzieje ze słońcem? Aha, że może eksplodować, coś takiego? Coś dzi-, złego się dzieje. Z, z, za, za gorące, za gorąco. E, aha. Mój kuzyn powiedział, żeby zostać w domu. Alone is dangerous, czyli co, samotność jest niebezpieczna?
I came over you so you don't get killed. Alright, let's continue the conversation in the morning. I will, I will waiting for you in the kitchen. Ok. Czyli będziemy się widzieć w, w kuchni, będziemy się widzieć rano. Bathroom. E, nie można otworzyć. Lepiej nie. Tu jest jeszcze co? Tu sprawdziliśmy. Kitchen. Tu będziemy się widzieć. Tu jest office jakiś. Living room. Dobra, zaznaczyliśmy sobie łóżko, poszliśmy spać. Breaking news. Aha, szósta dwadzieścia osiem. Dziś bardzo wielka siła energii ze słońca. No, czyli temperatura się powiększa, słońce strasznie grzeje. Nie wiadomo, co się dzieje. Na Q, na Q mamy exit. Dobra, wyszliśmy. Mieliśmy się z nim spotkać w kuchni, tak? Gdzie jest kuchnia? Jest. Well, then everything I said makes sense. Don't go outside during the day and you have to let, uh, let people in? Yeah. I know you are not fun company, but you have to let them in. Aha, mój kuzyn nie wie, dlaczego yy, nie można zostać samemu. What's the use of extra people? And don't forget to test them for size. Aha. Czyli nie zapomnij sprawdzać swoich, e, że tak powiem, visitors, odwiedzających. You won't have much energy during the day with this heat. Mm. And be sure to look out of the windows, the T V goes resource.
What do we need to do? Co musimy zrobić? Boję się, że to wszystko, co musimy zrobić, to przeżyć. Mam nadzieję, że ten koszmar kiedyś się skończy. Wkrótce. Mm. Mm, że rząd może nam pomoże. Albo jakieś władze. If they do, stay with my family. But the way I brought you case of beer. Aha. Dobra. Aha, tu widzę, że nie możemy nic więcej kliknąć. Możemy kliknąć tylko piwo i tyle. Dobra, Q, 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 Space. Aha, że boi się, że go oślepi. Jest tu coś do kliknięcia? Raczej nie. Nie ma nikogo. Bathroom, łazienka. Tu chyba byliśmy już wszędzie. Biuro jakieś. Tu jeszcze coś chyba. Jakiś króliczek. Plakat. Aha, radio możemy użyć.
Dobra, tyle. I co? Można iść spać, czy nie można iść spać? Chyba można iść. I znowu mamy noc. Oho, pukanie. Hi. It's my dad. It's my dad here. Can you get... You forget his name? Aha, you forget his name, dobra. You are smart. I will start testing people now too. Did you get here safely? Now people sit at home and sleep during the day. At night they walk around and do things, robią różne rzeczy. Or is there? I will get your dad for you. Good luck. Uh, bye. Aha, czyli pojawił się ojciec. Okej. Znowu? Can I come in? I was talking shoulder at the bar, but they just kicked me out. Uh, you think I'm not one monster? Uh, Is there any luck left in this world and anyone an asshole? Dobra, zaprośmy go. Pytanie teraz, gdzie on będzie. Znowu! O, ta to dziwnie wygląda, nie? Postrzelona. Who are you? Eee... Okej. Teraz pytanie, gdzie jest ten gościu, krucafuks ten? Bo jednego żeśmy zaprosili, nie? Tu jest moja sypialnia, więc... Eee... No, jest jakiś problem z tymi... Aha! One, I'll back this up. Aha, kto się obraca to jakby w wizytora? Że na to trzeba zwracać uwagę chyba? Tu nie ma nikogo. Tu też nie. A tu jest ten gościu. Was there something you wanted? I need to test you. No i kurde, teraz ciężko stwierdzić, czy...
No i co teraz tu zrobić? Jest dzień. Chyba że będziemy się przespać, bo w sumie tutaj... Bo my chyba nie możemy wyjść z tego. Możemy tylko spojrzeć. Telefonu nie możemy użyć. Czemu już wszystko pozamykane? Nie wiem, spacja mi nie działa chyba. O, na E mogłem wejść, dobra. Czyli co, czyli mi się zmieniło? A, teraz dobra. No w sumie lepsze sterowanie jest yy, niż klikać na spację. Dobra. Aha. I full of energy. Czyli mam full energii. No to w takim razie co ja mogę robić? Tu mam jednego gościa tylko. W łazience nie ma nic do zrobienia. Tego nie można otworzyć. W magazynku nie ma nic. Hmm. Czyli zęby. Zęby trzeba im sprawdzać. Ten co robi w ogóle? Was there something you wanted? Dobra, test żeśmy i tak zrobili. Aha, czyli test żeśmy zrobili i u góry znikło to. Może to była ta energia moja. Tak jest. Mogę iść spać teraz. Aha. Słychać. Słychać pukanie. Eee, What the hell are you putting this on me? Odejdź.
Ale zmieniła wyraz twarzy. Aha, wiedziałem, że zaraz będzie pukanie. O Jezus Maria Święta, ten, ten jeszcze gorzej wygląda. Co ci się stało? Słońce. Nasz las się spalił. A, uciekłem z mojego składu, tak jakby. Why aren't you at the hospital? No one's gonna help me. Nikt nie chce mi pomóc. Dobra, przyjąłem go. Nie chcę już więcej ludzi. Yo! <laughs> What do you want? Odejdź. Przyjąłem jednego gościa, więc o, już nikt nie przyjdzie tej nocy. Ciekawe, gdzie oni są teraz, bo tutaj chyba nie można wejść, nie? To ja bym poszedł spać i rano zrobimy jeszcze test temu gościowi. Good afternoon. Mamy kolejne wieści. Ręce. No, muszę przyznać, że to jest trochę zrobione na mechanice tego. Like to leave him alone. Take out your gun. O, można go zastrzelić, okej. Pokaż mi swoje ręce.
A ten też ma jakieś dziwne. Don't think so. <laughs> Nie wiem, no, fajnie by było, gdyby tutaj dodali polski język, żeby nie, nie trzeba było tłumaczyć na przykład, nie? Ale myślę, że gra ma potencjał. Bardzo mi przypomina, wiadomo, że to jest w innym klimacie zrobiona Papers, Please, a tutaj to No, I'm Not Human, ale no to sprawdzanie ludzi mi to po prostu bardzo, że tak powiem, no jest to podobne trochę do tego Papers, Please, właśnie i, i oczy, ręce i tak dalej, zęby. Tyle ode mnie, tyle to, to był odcinek na niedzielę, więc y, takie demo chciałem wam pokazać, także trzymajcie się, cześć.